Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem z cyklu Zbrodnie w showbiznesie, a będę opowiadać o śmierci młodego aktora Roberta Knoxa, którego możecie kojarzyć z filmu Harry Potter, Książę Półkrwi. Niestety Robert został zamordowany, zanim jeszcze film trafił do kin, a wszystko dlatego, że stanął w obronie swojego młodszego brata. Robert Knox urodził się dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli miałby w tym roku trzydzieści lat. Był dobrym uczniem i nie sprawiającym problemów dzieckiem. Po prostu o takich dzieciakach mówi się dobre dziecko. Robert był też bardzo utalentowany, miał na swoim koncie kilka ról, ale to właśnie rola w Harrym Potterze miała przynieść mu największą popularność. Wiadomo, że Harry Potter to kasowy film, który zresztą ma na całym świecie miliony fanów. Dlatego Robert nie posiadał się z radości, kiedy okazało się, że wygrał casting do tego filmu. Był przekonany, że producenci w końcu go dostrzegą i że po tym filmie posypią się kolejne propozycje aktorskie. Niestety, zaraz po zakończeniu zdjęć rozpoczął się jego dramat. Trzy dni po tym, jak zdjęcia się skończyły, wybrał się ze swoimi znajomymi do jednego z londyńskich barów, właśnie po to, aby świętować swój sukces, to, że zdjęcia już za nim i że teraz pozostaje mu czekać na premierę. Zabrał ze sobą swojego młodszego, szesnastoletniego brata. Robert Knox został zabity dwudziestego czwartego maja dwa tysiące ósmego roku. Robert został zadźgany po tym, jak stanął w obronie swojego szesnastoletniego brata. Wszyscy bawili się w barze Metro, gdy okazało się, że jeden z mężczyzn, który był również w tym barze, zaczął awanturować się z innymi ludźmi, którzy tam byli. Zaczął wszystkich wypytywać o to, kto ukradł jego telefon i był przy tym bardzo agresywny. Dlatego też został wyrzucony z tego baru. Wszyscy myśleli, że problemy związane z tym mężczyzną na ten wieczór właśnie się skończyły. Jednak nic bardziej mylnego, ponieważ po kilku godzinach mężczyzna wrócił w otoczeniu kilku swoich kolegów. Jedną z osób, która była obecna na miejscu, był siedemnastoletni chłopak o imieniu Tarik. Pomógł on zresztą wielu osobom, które tego wieczoru miały problem z tym napastnikiem i również relacjonował, jak wyglądały ostatnie chwile Roberta. Robert wiedział, że mężczyzna ma dwa duże kuchenne noże, jednak z powodu tego, że zagroził jego bratu, zdecydował się z nim porozmawiać. Nie chciał tak zostawiać tej sytuacji. Dziewczęta krzyczały. Jamie, brat Roba, podszedł i powiedział, że facet wyciągnął na mnie nóż. Trzymałem Roba, ale on mnie odepchnął i powiedział: zagroził mojemu młodszemu bratu. Po tym, jak Rob widział, że jego brat był w niebezpieczeństwie, widział także, jak napastnik atakuje jego przyjaciół. Jednemu z nich ponoć złamał kość policzkową. Mimo tego Rob był przekonany, że uda mu się z nim porozmawiać.
Rob był zły, ale nigdy nie chciał się wpakować w żadne kłopoty. Myślę, że chciał po prostu chronić swojego młodszego brata, powiedział Tarik. Wtedy, gdy Rob podszedł do napastnika, został zaatakowany. Otrzymał cztery ciosy. Tarik próbował go ratować i wtedy, gdy to się stało, zobaczył, że napastnik atakuje również kolejnych ludzi. Poprosił więc innego kolegę o to, żeby zajął się Robem. Ten kolega również był ranny w wyniku tej przepychanki i sam rzucił się na napastnika, wpychając go w krzaki i obezwładniając. Dlatego wiele osób uważało, że Tarik jest bohaterem w tej sytuacji, jednak on dodał: mógłbym czuć się bohaterem, gdyby Rob wciąż tu był, ale to, co zrobiłem, nigdy nie przywróci Robowi życia. Mogłem ratować więcej ludzi. I Robert mógł żyć. Podczas tego wieczoru zraniono wiele osób. Zanim Robert został zamordowany, podobny los spotkał jego kolegę z grupy rugby, Jimmy'ego Maizena, szesnastolatka, który dokładnie dwa tygodnie wcześniej zginął w identycznych okolicznościach. Został śmiertelnie dźgnięty nożem w pobliskim Lee w południowo-wschodnim Londynie. Wtedy wujek Roberta stwierdził, że ta sytuacja musi ulec zmianie, kiedy to się skończy. Zaledwie dwa tygodnie dzielą śmierć dwóch chłopców, którzy się znali. A trzeba przyznać, że Robert, mimo że był zamordowany w maju, był już dwudziestym ósmym nastolatkiem zamordowanym w Wielkiej Brytanii i dziesiątym, który zginął od ran kłutych. To zdarzenie było oczywiście wielką tragedią dla rodziny. Rodzice i siostra długo nie mogli pogodzić się z tak bezsensowną śmiercią Roberta. Oczywiście jego młodszy brat również całe życie, myślę, będzie żył w cieniu tego, co zrobił dla niego jego brat. W oświadczeniu rodzice Roba oraz jego rodzeństwo powiedzieli: Rob był miły i troskliwy, zawsze pomagał innym, zawsze wydawał ostatni grosz na innych zamiast na siebie. Był duszą imprezy, był bardzo towarzyski, kochał sport i zawsze prowadził rozmowy z ludźmi. Był pełen szacunku dla innych i uwielbiany przez całą rodzinę i przyjaciół. Był wielkim skarbem dla rodziny. Morderstwo bardziej popularnej i medialnej osoby zawsze przyczynia się do tego, że można coś zmienić, chociażby w prawie. Tak było i tym razem. Podjęto debatę na temat przestępczości wśród młodzieży oraz tego, jak działa system karny. The Telegraph donosiło wtedy, że spośród ponad sześćdziesięciu tysięcy oskarżonych o posiadanie od dziewięćdziesiątego siódmego do dwa tysiące ósmego roku broni, tylko dziewięć otrzymało maksymalny okres więzienia. W tym czasie kara za posiadanie noża w miejscu publicznym wynosiła dwa lata, chyba że było to w szkole, wtedy ta kara była podwojona do lat czterech. Rzecznik Warner Brothers, czyli producenta filmów o Harrym Potterze, również skomentował tę sprawę. Jesteśmy głęboko zszokowani wiadomościami o Robercie, a nasze myśli i współczucie jest z rodziną. Mordercą Roberta był dwudziestojednoletni Bishop. Mężczyzna nie miał stałej pracy i już na swoim koncie miał liczne zatargi z prawem. Sprawa została błyskawicznie Nagłośniona i rozwiązana. Mężczyzna, który nie wykazał żadnej skruchy, otrzymał wyrok dożywotniego więzienia. Mężczyzna będzie mógł się ubiegać o zwolnienie warunkowe dopiero za dwadzieścia lat, ale chyba za bardzo się tym nie martwi, ponieważ kiedy usłyszał wyrok, powiedział, że bardzo się cieszy, ponieważ w więzieniu będzie miał siłownię oraz posiłki. Chciałam Wam też powiedzieć, jak bardzo bestialską był osobą. Przez to, że najprawdopodobniej po pijaku zgubił telefon komórkowy i wmówił sobie, że ktoś mu go ukradł, albo nawet faktycznie ktoś mu go ukradł, ale ten sprawca już dawno nie był w tym barze, postanowił, że musi się zemścić. I tak naprawdę wszystko mu było jedno, na kogo padnie ta zemsta, ponieważ kiedy pojawił się przed tym barem, powiedział: Who will make my day, czyli kto poprawi mi humor, kto zrobi mój dzień, co y, świadczy o tym, jak straszną musiał być osobą. No i o tym, że po prostu chciał się wyżyć, chciał swoje negatywne emocje przelać na kogoś innego i wszystko mu było jedno, czy będzie to faktycznie osoba, która w jakiś sposób mu podpadła. Jamie Knox przyznał po tej sprawie, że większość czasu zajmowało mu wypieranie śmierci brata ze świadomości. Czas płynie bardzo szybko, przechodzisz przez wiele różnych etapów. Pierwsze jest zaprzeczenie, nie akceptujesz tego, ale potem musisz się z tym pogodzić. Dzieliliśmy tych samych przyjaciół, więc był to dla nas prawdziwy szok. Jamie po latach przyznał, że sam również chciałby zostać aktorem. Przyznał również, że kiedy jego brat dostał rolę w Harrym Potterze, był o to trochę zazdrosny. Byłem zazdrosny o niego, ale jednocześnie byłem nim zachwycony. Obaj bracia uwielbiali aktorstwo, ale Jamie mówi, że właśnie śmierć brata upewniła go, że powinien iść w tym kierunku. Jamie wspomina również, że momentem, w którym zdecydował, że chciałby i że aktorstwo go bardzo interesuje, był moment, kiedy brat zaprosił go na plan Harry'ego Pottera. To było tak inspirujące, że w tym momencie wiedziałem, że chciałem tam być. Żeby wyciągnąć na koniec jakieś pozytywy, powiem Wam, że właśnie ta debata na temat prawa w Anglii, które było dość luźne, luźno podchodziło do tej kwestii właśnie posiadania broni, wpłynęła na to, że prawo w tym temacie zostało zaostrzone. Jeżeli chodzi o Jamiego, brata Roberta, to założył on fundację Rob Knox Foundation oraz ma w planie również założenie festiwalu filmowego na cześć swojego brata. Na dziś to już wszystko, co mogę Wam powiedzieć o tej sprawie. Jeżeli macie jakieś inne fakty, to chętnie przeczytam o nich w komentarzach. Dajcie znać, czy wiedzieliście o tej sprawie, bo mimo że jest to dość znana sprawa, przyznam Wam szczerze, że nie wiedziałam zbyt wiele o tym morderstwie. Być może dlatego, że nie jestem aż tak wielką fanką filmów o Harrym Potterze, ale tym bardziej jestem ciekawa, czy dla Was była to nowość. Zapraszam Was na mój Instagram. Teraz w moim Instastory pojawi się pytanie o nowe tematy, jakimi mogłabym się zająć. Być może będziecie w stanie mi tam coś zaproponować.
Na Instagramie ta komunikacja jest trochę łatwiejsza, dlatego serdecznie Was do tego zapraszam. A dzisiaj już dziękuję Wam za uwagę do samego końca i do zobaczenia już niebawem. Pa!